Dzień dobry, witam Państwa na dzisiejszym webinarium, które jest poświęcone nowym przepisom o zatrudnianiu cudzoziemców, które wkrótce wejdą w życie. 21 marca została przyjęta ustawa o warunkach dopuszczalności zatrudniania, powierzania pracy cudzoziemcom na terytorium Rzeczpospolitej Polskiej. Bardzo skomplikowany tytuł tej ustawy. Czeka ona obecnie na podpis prezydenta i zgodnie z ustawą wchodzi ona w życie od pierwszego dnia miesiąca następującego po upływie 14 dni od ogłoszenia tej ustawy. To jest trochę skomplikowane, ale oznacza, że na przykład jeżeli prezydent podpisałby tą ustawę w pierwszej połowie kwietnia, 14 dni mija jeszcze w kwietniu, oznacza to, że wejdzie ona w życie od 1 maja. Jeżeli prezydent podpisze i zostanie ustawa opublikowana po 15 kwietnia, no to wejdzie w życie od 1 czerwca. No tak czy inaczej wchodzi ona wkrótce w życie, wprowadza kilka zmian. W związku z tym dzisiejsze webinarium ma na celu przybliżyć Państwu i postaram się przekazać Państwu, co się zmieni w przepisach i procedurach dotyczących zatrudniania cudzoziemców. Nazywam się Mariusz Makowski, jestem doradcą podatkowym. Prowadzę własną praktykę, ale też zajmuję się prowadzeniem szkoleń, między innymi współpracuję z InforAkademią, która organizuje dzisiejsze webinarium. Skąd w ogóle potrzeba wprowadzenia nowych przepisów? Dotychczasowe regulacje dotyczące zatrudniania cudzoziemców znajdują się w ustawie o promocji zatrudnienia i instytucjach rynku pracy i zostały one przyjęte chyba 20 lat temu. Oczywiście ta ustawa w ciągu tych 20 lat przechodziła szereg zmian, nowelizacji. To też spowodowało, że te przepisy dotyczące zatrudniania cudzoziemców w tej ustawie stały się trochę nieczytelne, mocno, mocno skomplikowane. Stąd też potrzeba wprowadzenia nowych regulacji. A też poniekąd pewnie powody polityczne były tutaj przesłanką do przygotowania nowych przepisów, bo poprzednia ekipa rządząca no, kończyła kadencję trochę z tak zwaną aferą wizową, która no, między innymi chyba polegała na wykorzystywaniu przepisów dotyczących zatrudniania cudzoziemców. Projekt nowej ustawy wraz z uzasadnieniem ma ponad 300 stron, więc wydaje się, że zmiany są bardzo obszerne, ale tak naprawdę mówiąc szczerze, te nowe przepisy aż nie wprowadzają jakiejś rewolucji w procedurach i przepisach dotyczących zatrudniania cudzoziemców. To jest, można powiedzieć, przynajmniej w założeniu pewne usprawnienie regulacji, które mamy do tej pory, czyli sama konstrukcja, czyli zezwolenia na pracę, procedura oświadczeniowa będą wyglądały tak, jak wyglądają do tej pory. Cele ustawy reklamowane przez rząd wydają się dosyć ambitne. Moim zdaniem praktyka nie do końca potwierdza to, że rzeczywiście mamy do czynienia z jakimś rewolucyjną nowelizacją. Jeżeli chodzi o kluczowe założenia do tych nowych przepisów, to chyba najważniejszym jest ograniczenie, znaczy przynajmniej według autorów projektu, ograniczenie liczby procedur dostępu do rynku pracy. Co moim zdaniem jest nie do końca prawdą, bo procedur, wydaje się, będziemy mieli tyle samo, co do tej pory. Elektronizacja, wnioski będą składane za pomocą systemu teleinformatycznego i to jest rzeczywiście prawda. Wszystkie procedury, zarówno zezwoleń na pracę, jak i procedura oświadczeniowa będą odbywały się elektronicznie. Pracodawca, który zatrudnia czy zamierza zatrudniać cudzoziemców, ale także też cudzoziemiec pracujący w Polsce będzie potrzebował założyć konto w systemie elektronicznym i ten system elektroniczny będzie ścieżką dostępu do procedur, składania wniosków, odpowiadania na wezwania, no i otrzymywania decyzji dotyczących pracy cudzoziemców w Polsce. Też ten elektroniczny system wymiany informacji ma służyć organom wydającym pozwolenia na pracę czy potwierdzającym oświadczenia w celu weryfikowania informacji wskazanych przez pracodawcę we wnioskach. Ma tutaj być szeroki zakres wymiany informacji, na przykład wojewody z konsulami, ze Strażą Graniczną, z ZUS-em, z urzędami skarbowymi. To wszystko ma na celu weryfikować, czy pracodawca rzeczywiście ma, nazwijmy to, uczciwe zamiary i chęć zatrudnienia cudzoziemców. Ustawodawca informuje, albo inaczej autor projektu, że ustawa wzmacnia rolę państwowych służb zatrudnienia w procesie wydawania zezwoleń i przyjmowania oświadczeń. W praktyce oznacza to tyle, że no, instytucje wydające zgodę na pracę cudzoziemców będą miały dosyć szerokie uprawnienia, jeżeli chodzi o weryfikowanie informacji podanych przez pracodawcę i to, czy czasem zezwolenie ma na celu rzeczywiście powierzenie pracy cudzoziemcowi, czy być może tylko zalegalizowanie jego pobytu w Polsce. Też bardzo szeroko autor projektu reklamuje, że nowa ustawa ma upraszczać zasady przedłużania zezwoleń na pracę i wydawania zezwoleń na pracę. Prawdę mówiąc, tego nie widać. Jedynym, a przynajmniej tym najważniejszym ułatwieniem, o którym szeroko wiele jest informacji, to jest likwidacja tak zwanego testu rynku pracy. Do tej pory w procedurach pracodawca, który składa wniosek o zezwolenie na pracę dla cudzoziemca, musi dołączyć do tego wniosku informację od Powiatowego Urzędu Pracy o tym, że na przykład w rejestrze bezrobotnych nie ma potencjalnych kandydatów, których pracodawca mógłby zatrudnić. Biorąc pod uwagę sytuację na rynku pracy, którą mamy od kilku lat, czyli bardzo niskie bezrobocie, To ta informacja od Powiatowego Urzędu Pracy jest często taką zbędną procedurą, bo można powiedzieć, z góry można założyć, że w rejestrze bezrobotnych nie ma potencjalnych kandydatów, których pracodawca mógłby zatrudnić. No bo pracodawcy zatrudniają cudzoziemców nie dlatego, że nie chcą zatrudniać bezrobotnych, tylko zatrudniają cudzoziemców dlatego, że, no mówiąc wprost, tych bezrobotnych nie ma. I rynek pracy musi się posiłkować cudzoziemcami, stąd też ta procedura jest po prostu procedurą zbędną i ona rzeczywiście zostaje zlikwidowana. I owszem, sama procedura, no można powiedzieć, bywa dosyć uciążliwa, ale nie jest jakąś przeszkodą w zalegalizowaniu pracy cudzoziemca, więc też trudno mówić o jakimś wielkim, rewolucyjnym ułatwieniu, które jakoby ma wprowadzać nowa ustawa. Wprowadza się jednolite przesłanki wydawania i odmowy wydawania zezwoleń. Wskazuje ustawa, kiedy instytucja wydająca zezwolenie, czyli wojewoda, będzie odmawiał wydania tego zezwolenia, choć nie nazwałbym tego jednolitymi przesłankami, bo w ustawie mamy pojęcia typu, pojęcia, które wynikają jakby z oceny przeprowadzonej przez wojewodę, czyli jeżeli wojewoda na podstawie oceny wniosku, załączonych załączników i informacji, które wojewoda sam w postępowaniu uzyska, oceni, że wniosek pracodawcy jest złożony dla pozoru, czyli pracodawca nie zamierza zatrudniać cudzoziemca, a jeżeli zamierza, to prawdopodobnie będzie naruszał przepisy prawa pracy czy inne przepisy dotyczące zatrudniania cudzoziemców, wtedy wojewoda ma prawo odmówić wydania zezwolenia, więc też trudno mówić o tym, że tu są jednolite przesłanki, bo te przesłanki w dużej mierze wynikają z tego, w jaki sposób wojewoda oceni. Przedstawię Państwu pokrótce, jak wyglądają obecnie procedury dotyczące zatrudniania cudzoziemców, dlatego że